Witajcie mieszkańcy i mieszkanki Bielska i okolic. Tu widziałam Jasienica, Jaworze, Międzyrzecze i mieszkańcy nie tylko z Wapienicy, bo to nie jest problem tylko Wapienicy.
Wojska Polskiego!
Wojska Polskiego! Stare Bielsko!
Polskich Skrzydeł!
Polskich Skrzydeł! Dobrze was tutaj widzieć tylu.
Międzyrzecze!
Międzyrzecze się upomina bardzo blisko. Zaraz za miedzą będzie dymiło.
Nie będzie!
Bardzo dobrze was tutaj widzieć w takim gronie, ponieważ od początku roku słyszymy, że jest nas kilku. Kilka osób, które postanowiło zepsuć plany. Oczywistą oczywistość. Jesteście żywym dowodem na to, że mamy prawo wyrazić własne zdanie. I jak na razie, oprócz pierwszego spotkania, na którym nie było włodarza, nie mieliśmy możliwości powiedzieć mu w oczy, co myślimy o tym pomyśle. Dziś w tym temacie przedstawimy wam kilku gości. Jest z nami pan Andrzej Sowa. Pan Andrzej Sowa to jest jedyny radny powiatowy, który od początku konsekwentnie mówi nie dla spalarni. Nie ma problemu i się nie boi. Jednak interes mieszkańców, choć jest w mniejszości, jest dla niego dużo ważniejszy. Jest też z nami Leszek Posłuszny. Leszku, nasze ukłony. Leszek to ten gość, który na wizji, cytuję, wkurwia kucie. Dziś chcemy streścić dla mieszkańców, dla tych, co słuchają, widzę, że chyba też będą oglądać, tak naprawdę co się wydarzyło w ostatnim czasie. Bo teoretycznie mówi nam się, że nic bez nas. Teoretycznie nic się nie dzieje. Ale my odnosimy wrażenie, że w sposób bezwzględny i cyniczny miasto, wykorzystując stan pandemii, działa, ale niechętnie się tym dzieli. Jest jeszcze tutaj dzisiaj, ale nie widziałam, przedstawiciel młodego pokolenia Doknes. Witamy. To jest bardzo ważny głos i bardzo ważne wsparcie. Osoba, ikona dla młodych ludzi. I choć na co dzień, jak podkreślał w filmie promującym dzisiejsze spotkanie, zajmuje się czymś zupełnie innym i takich treści nigdy na swoje profile nie wkładał, to jednak ten głos jest istotny. To jest głos młodego pokolenia, które dostanie w spadku to, co miasto w tej chwili próbuje robić po cichu.
Proszę Państwa, Doknes zrobił dla nas jedną ważną rzecz Pomógł nam w kwestii, w której nie możemy się, odkąd jesteśmy zorganizowani przeciwko spalarni, nie możemy się przebić. Dzięki jego filmikowi w bardzo szybkim czasie rozeszła się informacja o tym proteście i o naszej niezgodzie. Proszę nam wierzyć, jesteśmy blokowani przez, no cóż, trudno mi powiedzieć dokładnie przez kogo, bo nikt się nigdy nie przyznaje, ale wszystkie komentarze, które są pod wpisami miasta i portali miejskich przeciwko spalarni są usuwane, a piszący są blokowani. Jestem jedną z osób, która nie może wyrazić swojej opinii na żadnym portalu miejskim. Drugą to jest pewnie Leszek i każdy z nas. Więc jeżeli widzicie wpis miasta i widzicie pod nim same pozytywne komentarze, to wiedzcie, że negatywne są usuwane. Dlatego szczególnie ważne są dla nas rozpowszechnienia informacji, które my wrzucamy na naszej stronie i dlatego tak bardzo dziękujemy Doknesowi, że pomógł nam w tym. Dziękujemy.
Tak, zanim w ogóle zaczął się dzisiaj protest, bo miałam w innej kolejności mówić, ale mieszkańcy mnie wyprzedzili. W tej chwili cały czas trwa zbiórka podpisów pod zaproszeniem dla pana prezydenta. Takie zaproszenie, z tyłu treść, zapraszamy do Wapienicy. Każdy, kto ma ochotę, może się podpisać. Złożymy to na dzienniku podawczym przy najbliższej okazji, a będzie ich zapewne sporo.
Proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz, o której która przez chwilkę mi umknęło, ale ktoś mi przypomniał. Pan Dariusz Machej. Ja nie wiem, czy on jest tutaj wśród nas. On również wsparł naszą kampanię informacyjną dotyczącą protestu, dotyczącą naszego sprzeciwu. Mieliśmy sygnały, że nie może z nami być. To jest światowej sławy śpiewak operowy pochodzący z Bielska-Białej, jeśli ktoś nie wie. Zapraszał, także bardzo, bardzo panie Dariuszu dziękujemy za pomoc.
To symboliczne zaproszenie, które macie możliwość dzisiaj podpisać, to jest tak naprawdę nasze wezwanie przysłowiowego pracownika na przysłowiowy dywanik. Wzywamy prezydenta i jego urzędników, jego obecności oczekujemy w Wapienicy. Mamy dość. Dość mamy obelg i kłamstw kierowanych pod naszym adresem. Że nie wiemy, że nie jesteśmy ekspertami, że nie mamy zielonego pojęcia. Ja jak patrzę na was, to widzę tyle ekspertów, ile głów, bo każdy z nas ma rodzinę, zdrowie, życie jedno i to wszystko do stracenia. Stop spalarni! Stop spalarni! Stop spalarni! Stop spalarni! Stop spalarni! Widzimy się tutaj w symbolicznym trochę miejscu, ponieważ to miejsce to jest pierwsza linia rażenia potencjalnego truciciela. Zanim przejdę do faktów i mitów, Podzielę się jeszcze taką refleksją koleżanki. Co to jest definicja blisko i daleko według ratusza? Mam idealny widok w tej chwili. Tutaj będzie powstawał parking. Parking, ponieważ jest bardzo blisko naszych pięknych terenów krajobrazowych, turystycznych, rekreacyjnych. Parking z dofinansowaniem na turystykę, bo jest blisko. Blisko Wapienicy, blisko zapory, tak aby wszyscy turyści mogli sobie tutaj zaparkować i podziwiać. Równocześnie mówi się, że spalarnia, która jest dokładnie w tej samej odległości co zapora, jest daleko. To ja się pytam, czy 2,5 metra do zapory, 2,5 kilometra do zapory i 2,5 kilometra do spalarni, to to jest to samo blisko, czy to jest to samo daleko?
Każdy ma swoje blisko, widać.
Nie wspominając już o odległościach od pierwszych zabudowań, które będą tuż za spalarnią. Trudno to wyrazić jakimś przymiotnikiem.
Część z Państwa już wie, część może nie. Nie ma już dofinansowań Unii na spalarnię. Śmiem twierdzić, że skoro korzystamy z dofinansowań na turystykę, na budowę parkingu, to być może pan prezydent zamierza skorzystać z dofinansowań na turystykę, na spalarnię. Bo przecież wmawia się nam w publikacjach miasta, że to jest miejsce, do którego będą przyjeżdżać wycieczki.
Niech pan prezydent lepiej dofinansowuje Konopnicką.
Będą przyjeżdżać wycieczki, wasze dzieci będą ze szkół jeździć, oglądać spalarnię? Czy aby na pewno, czy ktoś nie traktuje nas tu przypadkiem? Nie dokończę.
Oczywiście, oczywiście.
No dobrze, to przechodzimy do mitów. Pierwszy mit, którego nie ma na ulotce, ale się z nim podzielę. Jak rozdawałam ulotki, wieszałam plakaty, rozwoziłam banery, mieszkańcy dzielili się na trzy grupy. Wiedzą wszystko będą i jesteście. Druga grupa. Jaka spalarnia? Nie wiedzą nic. I trzecia grupa. Nie ma po co przychodzić, bo ta spalarnia już się buduje. Fundamenty leją. Okazuje się, że kampania propagandowa i promocyjna w czasie pandemii, bez możliwości organizowania takich spotkań jak dzisiaj, była cholernie skuteczna. Na tyle skuteczna, że większość mieszkańców uwierzyła, że nie ma sensu protestować, bo to się już buduje. Pierwszy mit. Nie buduje się i nie będzie się budować, dopóki nie będzie wszystkich decyzji urzędowych. A o te jeszcze nie wystąpili.
Nie zbuduje się też z drugiego powodu, jeśli mieszkańcy nie wyrażą na to zgody. Mieszkańcy na takich spotkaniach jak to, a przykładem na to, na obalenie tego mitu, że nasz głos nie ma znaczenia, jest inicjatywa Stop Wrocławskiej Spalarni, której gorąco w tej chwili pozdrawiamy. Stop Wrocławskiej Spalarni Wishni Małej jest dziś tutaj z nami i będzie to oglądał. Mieszkańcy prawie w 2 miesiące zmusili prezydenta Wrocławia do oświadczenia, które mniej więcej brzmiało tak na ostatnim wywiadzie. Możecie sobie to zapisać, wydrukować i zapamiętać. Spalarni nie będzie. Czekamy na taką deklarację w Bielsku. Damy radę! Damy radę! Damy radę! Damy radę! Damy radę! Damy radę! Palenie w domu nielegalnie śmieciami to jest objaw ignorancji, lenistwa, często braku środków, bo to jednak kosztuje wymiana, więc kwestie ekonomiczne też są ważne, ale to też kwestia czasem głupoty i zaniechania, jak ktoś powiedział. Póki nie wymienimy kopciuchów, problem nie zniknie. Trzeba wymienić. I to się stanie, ale spalarnia nie rozwiąże tego problemu i nie ma z tym absolutnie nic wspólnego. Europa likwiduje, Bielsko buduje! Europa likwiduje, Bielsko buduje!
Prezydent mówi tak. To było jeszcze zanim został prezydentem, to nam obiecywał. Obiecuje zmieniać Bielsko tak, jak chcą bielszczanie, a nie decydować za nich. Obiecuję cykliczne spotkania z mieszkańcami, na których zapewniam, będziemy mogli porozmawiać otwarcie i szczerze. Pinokio, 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 Pinokio. Proszę Państwa, jak propaganda miejska wpisuje się w rozmowę szczerą i otwartą z mieszkańcami? Propaganda, która mówi tylko na tak. Jest tylko na tak. Nie ma, okazuje się, że spalarnie według naszego Urzędu Miejskiego nie mają żadnych minusów. Takie pytanie do zastanowienia, dlaczego nie ma ich w każdym mieście.
A może w każdym domu od razu?
Może w każdym domu. Proszę Państwa, kolejny cytat ze strony prezydenta. Będziemy konsekwentnie dążyć do podnoszenia atrakcyjności wszystkich części miasta, tak by bielszczanie chcieli wyjść z domu i mieli gdzie aktywnie spędzać czas.
Kolejny punkt, proszę Państwa, opracowanie strategii rozwoju turystyki, tak żeby Bielsko było obowiązkowym miejscem na mapie turystyki południowej Polski. Naprawdę. Ze spalarnią. Naprawdę ktoś wierzy, że spalarnia jest miejscem turystycznym? Ale i tak najbardziej wzruszyła mnie pierwsza strona. Uważam, to jest cytat z prezydenta, to nie ja. Uważam i taką filozofię będę stosował w przypadku objęcia stanowiska prezydenta, że ludziom żyje się lepiej, jeśli mogą decydować o swojej przyszłości i mają realny wpływ na otaczającą ich rzeczywistość. Ktoś z Państwa czuje, że ma wpływ na otaczającą go rzeczywistość? Nie czujemy tego, prawda? Okazuje się, że wszystkie te obietnice spełniane są przez co? Przez wybudowanie spalarni? Stop spalarni w Bielsku-Białej! Prezydent Kucia w czasie debaty z niezależnymi powiedział: należy jednak pamiętać, iż zakład to również składowisko, które nie jest obiektem zhermetyzowanym i niestety w specyficznych warunkach atmosferycznych powoduje emisję niezorganizowaną na tyle istotną, że może być odczuwalna poza obrębem zakładu. Jesteśmy mieszkańcami i wyborcami.
I wyborcami.
To jest nasz tytuł, to jest nasze prawo. Wypowiadajmy się, bo jeżeli ktoś nam mówi, że spalarnie są bezpieczne dla zdrowia, to powiem Państwu, że monitoringiem w czasie spalania objęte jest tylko 9 podstawowych substancji. To jest monitoring ciągły. I te pewnie będą pilnowane tak, żeby spełniały normy. Natomiast wystarczy niewiele wiedzy, żeby wiedzieć, że podczas spalania nie powstaje tylko 9 substancji. Pozostałe substancje są sprawdzane, testowane tylko 2 razy w roku w terminie ustalonym przez spalarnię z firmą, którą wybiera spalarnia. Proszę Państwa, jaki my mamy tytuł, żeby się wypowiadać?